Obecnie oczekiwania dotyczące inflacji w bieżącym roku są takie, iż w pierwszym kwartale zobaczymy tak zwaną górkę inflacyjną, czyli przejściowy, wyraźny wzrost inflacji, a następnie w pozostałych trzech kwartałach 2020 roku inflacja będzie się stopniowo obniżać. Takie oczekiwania są spójne z moją oceną, takie oczekiwania są również spójne z oceną Rady Polityki Pieniężnej. No ale można sobie wyobrazić scenariusz, w którym oczekiwany spadek inflacji nie zmaterializuje się. I widzę tutaj potencjalne trzy czynniki ryzyka, które mogłyby się przyczynić do utrzymywania się inflacji na podwyższonym poziomie przez dłuższy czas. Pierwszy to różnego typu zaburzenia geopolityczne, na przykład na Bliskim Wschodzie, które przyczyniłyby się do wyższej ceny ropy na światowych rynkach, a w efekcie również wyższej dynamiki cen paliw w Polsce i przez wyższe koszty transportu również cen innych towarów. Drugi element to ceny żywności. Można oczekiwać albo można przypuszczać, że w bieżącym roku warunki meteorologiczne będą dosyć dobre. Ale jeśli na przykład będziemy mieć do czynienia z suszą czy innymi zaburzeniami, które przyczynią się do gorszych zbiorów, wówczas ceny żywności poszybują w górę. Nie można również wykluczyć na przykład epidemii chorób, jakiejś świńskiej grypy, ptasiej grypy, rozszerzenia epidemii afrykańskiego pomoru świń. Wszystkie te elementy byłyby czynnikami podbijającymi ceny żywności w bieżącym roku. No i trzeci element, w sumie charakteryzujący się największym stopniem zagrożenia, to coś, co nazwałbym spiralą inflacyjną, czyli przedsiębiorcy, widząc silny wzrost cen, nie mają zahamowań przed podwyższaniem cen swoich produktów, a z drugiej strony gospodarstwa domowe, widząc wszechobecny wzrost cen, zaczynają żądać podwyżek wynagrodzeń. Jeśli firmy na takie żądania przystaną, no to będą znowu musieli podnosić ceny swoich produktów, aby zachować rentowność swojej działalności. I taka spirala może się nakręcać, podbijając inflację nawet przez cały rok. Ale obecnie uważam, że materializacja takiego scenariusza jest bardzo mało prawdopodobna.